Wartość dodana to dziesięć tysięcy osób, które znajduje zatrudnienie, to dodatkowe dwa miliardy złotych, którą jest wartością dodaną poza działalnością totalizatora sportowego. A jeśli chodzi o sam totalizator sportowy, to w zeszłym roku czterdzieści jeden miliardów obrotów wraz z dopłatą, trzydzieści dziewięć miliardów ponad bez dopłaty. No i to, co najważniejsze, a więc wpływu do Skarbu Państwa na poziomie trzech i pół miliarda złotych, rekordowe znowu.
Pokazaliśmy przez nasz raport, jako eksperci w S G H, mieliśmy przyjemność tutaj, bazując na danych, opracować, jak wpływa cała branża hazardowa na gospodarkę i ona wpływa w bardzo mocnym stopniu, widząc też wzrost tego wpływu na przestrzeni ostatnich lat. Widzimy, że uszczelnienie, jeżeli chodzi o szarą strefę, przekłada się na efekty gospodarcze i to we wszystkich parametrach. Produkcja globalna, wartość dodana, wpływy na poszczególne sekcje, jeżeli chodzi o gospodarkę, zatrudnienie, inwestycje, nie tylko w wymiarze rozrywki, ale jeżeli chodzi o wszystkie w zasadzie najważniejsze sekcje gospodarki.
Te działania, które realizuje totalizator poprzez różne fundusze celowe, to nie jest tylko i wyłącznie dostęp do rozrywki, legalnie działającej rozrywki, ale też inne cele, które są określone w ustawach, a mianowicie kultura fizyczna, kultura, sport i inne elementy wynikające z powołanych przez ustawodawcę funduszy celowych. Tutaj rola totalizatora w obszarze nie tylko wpływu do budżetu państwa, ale jak widzimy też oddziaływania na konsumpcję, na kwestie zatrudnienia, kwestie w ogóle całego łańcucha logistycznego, łańcucha gospodarczego jest bardzo istotna.
To, co jest sensem naszego istnienia jako totalizatora sportowego, czyli miliard trzysta pięćdziesiąt milionów przekazane na fundusze celowe.